Uziemnimy, będziemy w tu i teraz, troszkę pomedytujemy, potańczymy, pomalujemy. Ogólnie będziemy kierować się cały czas ku sobie, ku wewnętrznym odpowiedziom i odczuwaniu samego siebie i połączeniu z naszą Matką Ziemią, naturą, czyli tak naprawdę z częścią nas samych, bo my też jesteśmy natu- częścią natury, tak więc będziemy się łączyć z naszym domem.
Powiedz, Darku, jak się czujesz po ćwiczeniu? Tu i teraz.
Czuję się świetnie na Teneryfie. To miejsce nazywa się Par- Paraiso, czyli raj taki na ziemi. No i to oddaje tutaj tę, ta nazwa oddaje tak, tak klimat, tak jak tutaj człowiek się czuje.
Mhm. Klimat.
Ja tutaj czuję się jak w raju, z ludźmi, którzy są właśnie tacy bratnie dusze, anioły w ogóle.
Mhm. Mhm.
I tutaj wszystko, to jakby tutaj wszystko się yy, poskładało, no nie? Że tu miejsce, ludzie, piękna, piękna przyroda.
Mhm.
W ogóle po prostu energetycznie mega miejsce.
Super.
Jedno z najlepszych na świecie, tak jak najle- jedno z najlepszych miejsc na świecie do oglądania gwiazd, tak i do przebywania, i do, czy do przyjechania w ogóle, do odwiedzenia.
Super, pięknie. Dziękuję. No to życzę Ci pięknych odkryć do końca tych zajęć.
Jeszcze dużo, jeszcze dużo na pewno przed, przed nami.
Jeszcze dużo przed Wami. <laughs> No to tak na spontana, Asia. Jesteśmy po warsztatach malowania intuicyjnego z Asią. I powiedz, jak Twoje odczucia, wrażenia, dlaczego zdecydowałaś się na ten warsztat, czy coś wiedziałaś wcześniej na ten temat i no jak Ci się podobało? Opowiedz trochę o tych doświadczeniach.
Mhm.
Więc przyznam, że to były moje pierwsze warsztaty tego rodzaju. W sensie pierwszy raz malowałam intuicyjnie, tańczyłam intuicyjnie już kilka razy, ale malowałam intuicyjnie pierwszy raz i byłam bardzo ciekawa, jak to, jak to będzie wyglądało. I w ogóle wiedziałam, że ten warsztat ma taką rozbudowaną strukturę, będą się działy tutaj różne rzeczy. I zastanawiałam się, jak to będzie funkcjonowało, jak to zadziała na grupę. I moje wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Ja się czuję przede wszystkim bardzo zrelaksowana, rozluźniona. Bardzo mi to uspokoiło umysł, wyciszyło umysł. Ja tutaj jestem na, na warsztatach z cudowną grupą ludzi jako organizatorka i czerpię z tego miejsca i z tej aktywności, i z tej przyrody, i z tego miejsca jak najwięcej, ale jednak, ponieważ jest to jednocześnie e, miejsce, gdzie jestem zajęta, to potrzebowałam takiego doświadczenia, które by mnie troszkę wyciszyło na chwilę.
Wyluzowało. Mhm.
<laughs> I rzeczywiście udało się to znakomicie. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak, jak to przebiegło.
Mhm.
Widziałam, że grupa miała bardzo podobne y, odczucia.
Mhm.
Y, bardzo mi to uwolniło głowę, ciało, <laughs> rękę.
Mhm.
Dałam się rzeczywiście poprowadzić i, i czułam się w tym bardzo dobrze.
Pięknie. Powiedz, y, czy jakieś nowe odczucia, no, nowe doznania, coś nowego do ciebie przyszło, coś odkryłaś? Czy...
Nie wiem, czy aż, yy, aż tak, yy, bo też nie zakładałam sobie jakiegoś odkrycia.
Mhm.
Dla mnie najważniejsze jest to, że poczułam totalne uwolnienie i puściłam blokady.
Mhm. Luz. Mhm. To jest super.
Jakby założyłam sobie, że moją intencją jest puszczenie blokad i rzeczywiście dałam się poprowadzić ciału, ręce, umysł, rę, ręce przy malowaniu, umysłowi, przy, przy, przy wszystkich aktywnościach, które robiliśmy.
Mhm. Mhm. Super.
Była piękna medytacja uziemiająca.
Super.
Także ja jestem absolutnie pod wrażeniem.
No to bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dziękuję za te kilka słów. No i zostało ci jeszcze kilka dni tutaj.
Zostało jeszcze kilka dni. Mamy dosyć napięty grafik.
Wam.
Codziennie robimy coś ciekawego, oglądamy nowe piękne miejsca.
Hmm?
Mamy dużo wrażeń estetycznych, przyrodniczych. Dużo ćwiczymy jogi, ćwiczymy dwa razy dziennie jogę, więc naprawdę tych wrażeń jest pod każdym względem bardzo dużo.
Mhm.
Jestem ciekawa, ja jako organizatorka wrażeń osób, jak będzie już ostatni dzień warsztatu, będę też chciała usłyszeć od nich.
Mhm. Tak.
Widzę po twarzach, że są zadowoleni, też słyszę takie opinie i mam nadzieję, że, że nadal będziemy czerpać z tego miejsca i, i, i wszyscy wyjedziemy stąd jakoś odżywieni, jakoś wzmocnieni, jakoś doładowia-, doładowani, zrelaksowani i na pewno będziemy tu wracać.
Super. Mhm. Doładowani. Mhm. Ekstra, to nas najbardziej cieszy. No to tak, my będziemy relacjonować dalej, bo to jest tak naprawdę półmetek, tak?
<laughs> Dokładnie.
Zostało jeszcze trzy dni, więc oglądajcie dalej ten film, bo będzie się dalej działo.
Tak.
Asiu, to kolejne warsztaty, które poprowadziłaś z zupełnie nową grupą malowania intuicyjnego i tańca intuicyjnego.
Mhm.
I powiedz, jak twoje wrażenia, doświadczenia, jak się czujesz? Jest zupełnie nowe miejsce, nowi ludzie.
Mhm.
Poopowiadaj trochę.
W sumie to, to nie jest tak stricte sam warsztat malowania intuicyjnego, tylko to był taki bardziej uziemniający warsztat, gdzie były ćwiczenia, nie tylko malowanie, nie tylko taniec, ale była też medytacja i były pytania do siebie, była taka praca w parach z byciem tu i teraz i, i gdzie się zakorzeniali i byli jakby drzewami. Tak więc to jest cały jakby taki program ułożony po to, żeby jak najbardziej się osadzić i poczuć tutaj, na tej naszej planecie, na tej naszej Matce Ziemi, jak najbardziej poczuć się w tym naszym ciele.
Mhm.
No i korzystać z tych dobrodziejstw naszych natury.
Mhm.
Nowa grupa, nowi ludzie, bardzo fajna energia. Widać było, jak ona się z każdą minutą podnosiła i zmieniała w tej grupie. I w ogóle ja uwielbiam to uczucie, kiedy widzę, jak ludzie wzrastają. I to właśnie podczas każdego warsztatu tak naprawdę widzę wzrost u osób, jak coś się jakby w energii dzieje w środku i to jest piękne, bo każdy z nas zasługuje na miłość i na odkrywanie siebie i na wszystko, co najlepsze. I to jest takie cudowne patrzeć, jak ludzie po prostu rosną w skrzydła.
Tak. I odkrywają swój wewnętrzny potencjał, wewnętrzną moc, puszczają blokady.
Tak, tak, tak. Mhm.
No, mi się to bardzo podoba, jak się integrują wszyscy na końcu zawsze tego ćwiczenia, bo na początku wszyscy są trochę tacy spięci, nie wiedzą, co się mają spodziewać, nie wiadomo, co tu oczekiwać.
Tak, tak. Dokładnie.
Fajne jest to, jak ktoś nie zna, nie wie, o co w tym chodzi. Ty miałaś mówić, ale ja mówię.
Mhm. Też brałaś udział, to twoje wrażenia.
<laughs> Tak, ja też brałam udział, ale z mojego y, doświadczenia obserwatora, ale też uczestnika, y, podoba mi się właśnie to, co powiedziałaś, jak ludzie wzrastają w trakcie i bardzo mi się podoba właśnie, jak zrzucają te blokady i odkrywają swoje nowe wnętrze.
Mhm. Mhm.
To jest super, bo mają co zabrać ze sobą do domu.
Tak, tak.
Także dziękujemy Ci, Asiu, za te piękne doświadczenia.
A ja się cieszę, że jesteście tutaj z Kasieńką, cudownymi organizatorkami i tutaj pomagacie naszym cudownym duszyczkom i mi również.
Mm, tak, ta miłość musiała być tutaj pokazana na tym ekranie. <laughs> No, fajnie, że tworzymy taki team.
I Wam też wysyłamy dużo miłości.
Dziękujemy wszystkim, którzy brali udział w tych warsztatach.
Naprawdę jest fajnie i
To są pierwsze twoje warsztaty jogi, takie wyjazdowe?
to jest mój pierwszy raz na Teneryfie.
Okej, a wyjeżdżałeś kiedyś na takie warsztaty jogowe, rozwojowe, coś w tym stylu?
Yy, Na jog- to znaczy jogę, że tak powiem, cały czas praktykujemy jogę.
Mhm.
Dwa razy w tygodniu. Ja praktykuję jogę dwa razy w tygodniu. Jeśli chodzi tak, malowanie, czyli, czyli malowanie intuicyjne, nie pamiętam kiedy ostatnio to było, chyba w, pod, nie wiem, w szkole, w podstawówce, kiedy malowałem na kartce papieru. No taniec, no to intuicyjny też pierwszy raz w życiu, więc yy, Teneryfa, dużo rzeczy, mój, mój pierwszy raz po prostu, no, różne rzeczy tutaj, katamarany, których trzeba się też przełamać, no nie, bo na przykład dla mnie yy, płynięcie statkiem po morzu to jest tak trochę, nie, jestem szczurem lądowym, że tak powiem.
Powiedz, jakie doświadczenia? No. A powiedz... Y... Mhm, czyli to też będzie twój pierwszy raz.
Więc to jest tak, to jest tak, to jest duże, nie, czy nie, nie pierwszy raz akurat na morzu, ale to jest dużo rzeczy, których trzeba się przełamać, zmienić perspektywę, popatrzeć z innej strony i to, i to otwiera, to po prostu ot- otwiera umysł, serce, w ogóle otwiera człowieka.
Mhm. I co, joga ci, tym, joga ci w tym pomaga? To joga właśnie jest tym przyczyną.
Joga też, tak, oczywiście. Zresztą tutaj można się pani profesor zapytać, jakie postępy uczniowie robią. Pani profesor jest zadowolona.
Tak?
Bardzo zadowolona z tego, jestem z niego wręcz dumna, ponieważ e, wreszcie <laughs> jak siada w swastikasanie, najlepiej prostuje swoje plecy na zajęciach.
O, no to robisz postępy. Super.
Także joga dla wszystkich, naprawdę. W każdym wieku, w każdym wieku, bo mamy teraz na przykład dzieci no i nie spodziewaliśmy się, że dzieci przyjdą i będą ćwiczyć.
A jeszcze powiedz...
Nikt ich nie, nie zmuszał do tego. Same przyszły, rozłożyły kot tam matki, ćwiczą z nami, jest po prostu mega.
Wow.
Także to naprawdę jest... Yy, też ktoś powie na przykład, no, w, w, większość yy, ludzi myśli, że joga jest tylko dla kobiet. Kobiety w ogóle ćwiczą jogę. Mężczyźni też mogą.
Mhm.
Jestem tego żywym przykładem.
Pięknie. Brawo ty, brawo ty. A powiedz jeszcze tylko na koniec, jak twoje doświadczenia po malowaniu intuicyjnym i tańcu intuicyjnym.
No to jeśli chodzi o, o, o malowanie intuicyjne, to ostatni raz mm, malowałem coś, może z moją córką, już nie pamiętam, jak była mała.
Powiedz, jak się czułeś dzisiaj?
Yy, bardzo dobre, uwalniające, otwierające yy, perspektywy w ogóle, bo wielu, wielu rzeczy yy, się nie spodziewałem, co mi wyjdzie na kartce, po prostu jest to...
Czyli dowiedziałeś się czegoś nowego o sobie?
Tak, dowiedziałem się wielu rzeczy nowych o sobie.
A,
Taniec intuicyjny też mega sprawa i dla ciebie też. Nie dowiesz się, dopóki nie spróbujesz.
super.
Dziękujemy za promowanie warsztatów na Teneryfie i
Więc jestem teraz takim miłośnikiem, amatorem, czyli amato- amatorzy to są najlepsi profesjonaliści, bo robią to z sercem po prostu, więc jestem amatorem jogi, malowania i tańca intuicyjnego.
tak. I świetnie Ci to wychodzi i zapraszamy na warsztaty jogi z Asią.
Przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie na Teneryfę.
Tak, bo będą jeszcze na pewno nieraz. Okej, dziękuję.
Dziękuję.
Cześć, mam na imię Dorota i chciałam opowiedzieć o moim doświadczeniu, jakie miałam na kursie jogi na Teneryfie. Na Teneryfie byłam pierwszy raz w życiu i uważam, że jest to absolutny raj na ziemi. Kurs jogi był prowadzony przez Joannę Malinowską, fantastyczny trener jogi dla początkujących, dla zaawansowanych, każdy mógł się tam świetnie odnaleźć. E, ośrodek, wyżywienie i dodatkowe atrakcje zorganizowane były przez dwie fantastyczne dziewczyny z Cudu na Teneryfie. Pozdrawiam serdecznie. E, Jeśli kiedykolwiek jeszcze pojadę, to mam nadzieję, że gotować dla nas będzie znowu Rachel, która jest absolutną artystką kulinarną. Także chciałam bardzo serdecznie podziękować za wspaniały czas, za towarzystwo i za organizację naszego pobytu na Teneryfie.
Zacząłem praktykować jogę w tym roku, bardzo niedawno, i zauważyłem, że bardzo mało mężczyzn w ogóle wpadł, wpada na taki pomysł. Tutaj na wyjeździe był jeszcze, jeszcze jeden mężczyzna, z czego bardzo się cieszę. W ogóle takie wyjazdy są fajne, nie tylko z powodów zdrowotnych, ale też właśnie zdrowotnych w innym sensie, czyli że jest fajna atmosfera, poznajemy ludzi, zwiedzamy, może, możemy połączyć to z, po prostu z wypoczynkiem, z wakacjami. Naj, moim zdaniem największa atrakcja to jest wulkan. Akurat tam zrobił na mnie największe wrażenie i jest to taki inny świat po prostu. Prze-, przeniesienie do innego świata. trzy tysiące siedemset metrów nad poziomem morza. W ogóle całkiem świat wygląda inaczej. Z takiej wysokości świat wygląda inaczej. Tym bardziej, że tam profesjonalny przewodnik i wszystko bardzo dobrze. W ogóle na Teneryfie wszystko wygląda, że jest bardzo dobrze zorganizowane. Byliśmy na wycieczkach, na katamaranie na przykład, czy właśnie na wulkanie i, i bardzo dobrze wszystko poszło. Jeśli chcesz odpocząć w dobrym miejscu, w fajnym miejscu, przyjedź na Teneryfę.
Jestem świeżo po warsztatach jogi na Teneryfie, które zorganizowałam we współpracy z Cud na Teneryfie, z dwiema wspaniałymi dziewczynami, Klaudią i Kasią, które pomogły mi dopiąć wszystkie szczegóły organizacyjne tam na miejscu, zorganizowały świetną wycieczkę. I e, ciągle przyznam szczerze, jestem świeżo pod wrażeniem tych warsztatów. Był to czas wyjątkowy dla mnie i dla wszystkich uczestników. Wszyscy, mm, myślę, że żeśmy tam i dobrze wypoczęli, i popraktykowali, i też nacieszyliśmy się, na ile było to możliwe, Teneryfą. Był to czas wbrew pozorom całkiem zajęty, ponieważ poza dwoma zajęciami jogi, które mieliśmy w ciągu dnia, dużo jeździliśmy. Trudno było odmówić sobie zwiedzenia tej wyspy. Właściwie żeśmy tylko liznęli tylko troszkę tego, co oferuje wyspa, ponieważ byliśmy na kilku wycieczkach i jest to tylko ułamek tego, co można zobaczyć na Teneryfie, więc wszystkim, którzy tam jeszcze nie byli, bardzo serdecznie zachęcam do pobytu na Teneryfie. Jestem z tego wyjazdu jako organizatorka bardzo zadowolona. Bardzo polecam współpracę z Cudem na Teneryfie. Dziewczyny czuwają nad wszystkim, dopinają wszystkie szczegóły, organizują niezbędne rzeczy, które trudniej byłoby zorganizować na odległość. Są na miejscu, czuwają nad wszystkim, więc miałam to poczucie bezpieczeństwa i spokój, że cokolwiek się zadzieje, one są blisko i potrafią szybko za-, zadziałać, aczkolwiek takich sytuacji na szczęście nie było, niemniej czuwały nad nami i troszczyły się o to, żebyśmy tam się czuli świetnie. Wszyscy byli Bardzo zadowoleni mieszkaliśmy w przepięknym miejscu, w, w takim ośrodku, który jest skonstruowany w stylu, zaprojektowany w stylu Bali, w pięknym ogrodzie. Dużo tam jest przyrody, zwierzęta, które dają poczucie takiego bycia w naturze i dzięki temu pozwalają naprawdę głęboko się zrelaksować, więc świetnie się nam tam spędzało czas, relaksowało. Wszystkim polecam to miejsce i w ogóle ogólnie Teneryfę jako miejsce naprawdę idealne, żeby oderwać się od swojej codziennej rzeczywistości i cieszyć, cieszyć się tak różnorodną darutą, naturą, dobrze się zrelaksować. Do zobaczenia następnym razem na Teneryfie.